Do Bangkoku wybraliśmy się przez Katar z międzylądowaniem w Doha. Jeżeli ktoś ma dłuższą przesiadkę na lotnisku, są pokoje, w których można się położyć. Niestety osobno dla pań i mężczyzn, więc niestety parami nie ma takiej możliwości. Są również place zabaw dla dzieci, e, sklepy dla starszych i dla młodszych, więc każdy coś znajdzie dla siebie. My nasze zwiedzanie Bangkoku zaczęliśmy od Chinatown. Pierwsze, co zrobiliśmy, to kupiliśmy kartę, zamówiliśmy Graba. To jest coś takiego jak nasz Uber albo Bolt. Wydawało nam się to najlepsze, chcieliśmy się jak najszybciej dostać do hotelu. Jeżeli chodzi o cenę, była ona również dosyć dobra w stosunku do kilometrów, które były do przejechania, więc w miarę szybko znaleźliśmy się w hotelu, a potem przedostaliśmy się na Chinatown. Byliśmy głodni, zmęczeni, ale byliśmy ciekawi, co nas tutaj spotka.
Ale też wiesz.
Damian, proszę bardzo.
Jem, nie wiem nawet co.
Je oto, oto to coś.
Thank you. Mm. Tutaj nie mają.
Musisz stanąć poprawnie. No to gdzie dzisiaj jedziemy? <laughs>
KhlongLatMayom.
Czekamy na Graba. Jest mega gorąco. Mega duszno. Zobaczcie, jak fajnie mają kable zrobione. Wszystko na wierzchu. Żaden problem.
Przemieszczając się na pływający market, również wybraliśmy Graba, z powodu, że market był lekko oddalony od centrum i też szkoda było nam czasu, żeby tłuc się metrem. Szczerze mówiąc, Grab cenowo na dwóch osób wychodzi całkiem dobrze. Dodatkowo przemieszczamy się, mam wrażenie, trochę szybciej w klimatyzowanym samochodzie. Jest to i wygodne, szybkie, a mając też nie za wiele czasu w Bangkoku, wydaje mi się, że um, ten środek komunikacji też jest dobrym wyborem. Znajdujemy się właśnie na pływającym targu. Zanim udamy się na łódkę, stwierdziliśmy, że chcemy coś zjeść. Popróbowaliśmy dobrych e, przysmaków. Ceny naprawdę dla nas bardzo dobre, więc jeżeli zapach Was na coś skusi, to można próbować i jest tego naprawdę bardzo dużo. Sami zobaczcie. My wybraliśmy pływający market oddalony trochę od centrum, około dwudziestu kilometrów. Spotkaliśmy tutaj bardzo dużo lokalnych osób, a całemu targu przygrywała lokalna muzyka. Na miejscu można wykupić wycieczkę do drugiego pływającego marketu Wat Saphan Floatingmarket. Można wtedy zobaczyć Bangkok z zupełnie innej perspektywy. Cena to około stu do stu pięćdziesięciu batów od osoby. Rejs trwał około dwóch godzin, gdzie dopływamy do drugiego marketu, mamy czas na zakupy około trzydziestu minut, a w drodze powrotnej zatrzymujemy się na plantacji orchidei.
Czy wiedziałeś, że w Tajlandii żyją warany, które uzyskują długość nawet do dwóch i pół metra długości? My takiego spotkaliśmy na pływającym targu w parku, a potem tydzień później również w Parku Narodowym Khao Sok. W Tajlandii można je spotkać w wielu miejscach i za bardzo nie robią wrażenia na mieszkańcach tego kraju. Jeżeli jesteście ciekawi kolejnych ciekawostek z Tajlandii i chcecie zobaczyć więcej filmików z naszej podróży, to obserwujcie mój kanał i zapraszam na kolejny filmik, który pojawi się już początkiem marca. Pozdrawiam!